Na Wełnianym Rynku przy kawiarence prowadzonej przez Zespół Szkół Gastronomicznych zainaugurowało swoją działalność letnie biuro parlamentarne Platformy Obywatelskiej. Politycy przekonują, że w ten sposób chcą spotykać się z mieszkańcami, żeby ich wysłuchać, a także przedstawić im swój program polityczny.
Nasze spotkania to nie jest nic nowego, bo tak jak powiedziałam, od dwóch lat takie dyżury w ciągu okresu wakacyjnego pełnimy, ale to jest też dopełnienie naszych spotkań w całej Polsce, ponieważ od trzech lat jesteśmy z kolegami parlamentarzystami w nieustającej podróży. Odbyliśmy ponad czterysta spotkań w ramach projektu Porozmawiajmy. Prawie całym klubem jeździliśmy po wszystkich województwach, powiatach. Spotykaliśmy się z mieszkańcami i rozmawialiśmy o tym, jakie błędy popełniliśmy, co powinniśmy zmienić, jak powinniśmy, jakie powinniśmy też projekty forsować w parlamencie.
Podobne biura mają powstać w całym województwie. Politycy Platformy zapowiadają ambitnie, że będą w każdej gminie.
Chcemy być do dyspozycji mieszkańców, chcemy z nimi rozmawiać, także o tych sprawach trudnych, które nurtują dzisiaj Polaków. Chcemy konsultować swój program, który niebawem zaprezentujemy, ale który sukcesywnie jest budowany od niemal czterech lat. Mamy duży dorobek wynikający i ze spotkań dotychczasowych konferencji z Polakami, ale także z pracy wynikającej z gabinetu cieni i o tym chcemy rozmawiać. Chcemy zapytać też Lubuszan, co oni myślą o pewnych propozycjach dotyczących, dotyczących kształtu państwa polskiego w przyszłości i chcemy ich nakłonić, przekonać do tego, aby właśnie to, co my proponujemy, żeby to wzbudziło ich zaufanie i żeby oddali głos właśnie na naszą formację polityczną.
Zgodnie z założeniem letnie biuro w Gorzowie będzie otwierało swoje podwoje raz w tygodniu. Szczegółowy terminarz będzie dostępny na Facebooku.